Co rozgrzewa motoryzacyjny świat w dzisiejszych czasach? Inżynieria. Dzisiaj zajmiemy się tą najmniej lubianą, znaczkową. Raczej nie będę się skupiać tutaj na nowszych samochodach, czyli zakapturzonym Mitsubishi ASX, a pójdę dalej w starsze samochody, bo tam jest jeszcze ciekawiej. Na pierwszy ogień weźmy samochód, o którym się dowiedziałem w tym tygodniu. Jest to Chevrolet Tracker. I to jest pierwsza generacja, a to jest druga. Coś wam może przypominają? Kolejnym kandydatem jest Fiat 124, ale tu się nie będę rozwodzić na to, czym on jeszcze był, bo tego było mnóstwo. Był Tofasem 124, Tofasem Serce, Premierem 118 NE, Ładą 2101 Żiguli. Naprawdę długo by wymieniać. To jest, myślę, rekordzista pod względem jakiejkolwiek inżynierii znaczkowej. Wszystkie marki, które miały jakikolwiek bliższy stosunek z Fiatem, miały w swojej gamie jakiś model, który bazował na Fiacie 124 albo nawet był Fiatem 124, ewentualnie pod drobnych modyfikacjach. Opel Omega. Samochód może już trochę zapomniany, ale kiedyś było to obok Forda Sierry najtańsze tylnonapędowe wozidło na zimę. Opel Omega A, znany jako Lotus Omega. Swego czasu był to najszybszy seryjnie produkowany sedan na świecie. A jeszcze jako co występowała Omega A? Jako Chevrolet Omega. Omegę B też mogliśmy mieć jako Holdena Commodora trzeciej generacji, jako Vauxhalla Omegę, czy Cadillaca Caterę. Wyobrażacie to sobie? Wchodzicie do pubu, podchodzicie do baru, na ladę rzucacie kluczyki, na kluczykach znaczek Cadillaca. Wszyscy na ciebie patrzą, myślą, uuu, jeździ Cadillaciem. Po czym wychodzą przed bar i widzą to. Lotus Elan. Samochód marzeń naprawdę wielu, wielu osób. A wiecie, że był też bardziej azjatycki? W Japonii można było kupić Kia Vigato. Na niemieckim rynku Kia Roadster. Na Bliskim Wschodzie Galopera Elana. A na pozostałych rynkach jako Kia Elan. Co ciekawe, jedyną różnicą Między Kiją a Lotusem były tylne lampy. Koreańczycy tutaj wzięli klosze z Alpine GTA. Pod maską pracował silnik Isuzu, markę z Kragujevaca znacie, testowałem Kryśkę, czyli Zastawę 1100P. A istniało też coś takiego jak Zastawa 10. Przypomina tutaj bardzo takie włoskie klimaty, nie sądzicie? Lancię znają wszyscy, pytanie, czy jeszcze ktoś ją pamięta. Ja pamiętam, jeździłem jedną, mam z nią bardzo miłe wspomnienia. Tutaj chodzi mi o model Y10. A teraz skupcie się, oto Autobianchi Y10. Wiem, że dzisiaj bardzo po włosku lecimy, ale to lecimy dalej. Fiat 133. Mogliście go znaleźć również jako Seata 133, czy na przykład Steyra 133. Moim ulubieńcem co do inżynierii znaczkowej jest Opel Kadett E. Jak mogliście go jeszcze zobaczyć? Jako Vauxhalla Kadetta E, Vauxhalla Belmonta, Vauxhalla Astre, Chevroleta Kadetta, Pontiaca Le Mans, Daewoo Le Mans, Daewoo Fantasy, Asuna SE, Asuna GT czy Daewoo Nexia. Również świetnym przykładem jest Toyota IQ, znacznie droższy Aston Martin Cygnet. No może z kronikarskiego obowiązku na sam koniec wspomnę o świeżych konstrukcjach, takich jak Suzuki E-Cross czy Suzuki Swace. Tak. I cóż, na dzisiaj to na tyle. Dawajcie znać, co chcecie kolejnego, jakie tematy. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!